O, proszę bardzo, Warun sobie gra. A ja siedzę w garach, bo nie chcę, żeby mi się pan krzątał. Ta tutaj kuchnia jest za mała, bo jesteśmy w drugim mieszkaniu. Dzień dobry!
Dzień dobry. Good morning. How are you?
Wesołych świąt!
Wesołych świąt.
No, wesołych świąt!
What?
Wesołych świąt!
Wesołych świąt.
Świąt!
Świąt.
Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Chciałabym Wam życzyć zdrowych, spokojnych świąt. Znajduję się w Indiach, wróciłam kilka dni temu. Zostały mi jeszcze trzy dni kwarantanny domowej, także wykorzystuję ten czas, jak się pewnie domyślacie, kulinarnie. Jestem w kuchni. Ostatnio wstawiłam zdjęcie moich pierożków chińskich z krewetkami i zastanawialiście się, jak one powstały, jaki jest przepis. Bardzo, yy, bardzo dużo wiadomości było właśnie odnośnie tego, jak takie pierogi wykonać. Ja dziś, ze względu, że u nas nie je się mięsa w domu, będę gotować e, wegetariańsko, więc pokażę Wam farsz, który jest wegetariański. Oczywiście farsz, tak jak wiemy, do pierogów może być różny. Mogę na koniec wspomnieć, jak wykonać farsz z krewetkami, ale dziś skupię się na pieczarkach. Na pieczarkach, czosnku, zielonej cebulce i kolendrze. Taki będzie farsz. Zatem serdecznie zapraszam do oglądania, zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Jeżeli macie takie życzenie odnośnie vlogów kulinarnych, ponieważ w Indiach bardzo dużo się gotuje, to jak najbardziej dajcie mi znać, dając łapkę w górę, czy też wspomnijcie o tym w komentarzu. Ja y, następnym razem postaram się coś jeszcze Wam pokazać, ale tym razem z kuchni indyjskiej. Dzięki i zapraszam do oglądania. Oczywiście do naszych pierogów musimy wyrobić ciasto, a więc potrzebujemy mąki, potrzebujemy soli i potrzebujemy wody. W zależności ile tych pierogów chcecie wykonać, tyle mąki dajecie. Ja tutaj mam ze trzy szklanki mąki i trzy łyżki soli, takie mm, łyżki do herbaty. Jeżeli chodzi o wodę, y, musicie sami zobaczyć, jak to ciasto będzie Wam się rozrabiać. Chodzi o to, żeby ciasto nie było, jakby żeby się nie rozrywało, tak? Tylko musi być po prostu elastyczne. Tak jak powiedziałam, będzie potrzeba więcej mąki, żeby nam się taka kula zrobiła. Bo potem trzeba będzie, słuchajcie, odstawić to ciasto na piętnaście minut. Momencik. O.
Dodałam mąki, jeszcze więcej i wyrabiam konsystencję elastyczną. <laughs> Trochę trzeba się pobawić z tym ciastem, tak proponowałabym z pięć minut, tak? Wlewam trochę oliwy. Musimy wymieszać. Powiedzmy, że dałam z takie dwie łyżki, bo lałam z butelki, ale nie przejmujcie się tym. Tak nasza kula wygląda. Niebawem trzeba będzie ją zostawić na piętnaście minut. Wygląda to tak mniej więcej. I zostawiamy na piętnaście minut. Do farszu potrzebujemy kolendrę. Nie wiem, czy w Polsce jest tak łatwo dostępna. W Indiach oczywiście jest. Jeżeli nie znajdziecie kolendry świeżej w markecie, można zawsze użyć pietruszki. Dodatkowo używam zielonej cebulki, tej części takiej jak szczypiorek, tak? Nie kroję tych małych cebulek, tylko po prostu górę, tą zieloną. Potrzebujemy pieczarek, które są bardzo cienko, bardzo drobno pokrojone, tak samo jak cała reszta składników. Potrzebujemy też czosnek, który będziemy smażyć jako pierwszy. Moje oczy. Ta cebula w Indiach jest bardzo ostra. Gotowanie farszu. Jak Wam wygodniej, możecie użyć garnka, możecie użyć patelni. Będę wlewać trochę oliwy z oliwek. Poczekamy, aż się rozgrzeje. Wrzucamy czosnek, podsmażamy. Może być taki trochę podpieczony. Upewnijmy się, żeby nam się nie spaliło. Dodajemy pieczarek. Mieszamy. Ja jeszcze, słuchajcie, do smaku dodaję trochę sosu sojowego, miodu i wkroiłam drobno pokrojony imbir. Jak widzicie, tych pieczarek musi być dużo, bo one się kurczą. Jest tutaj też dużo wody, którą potem trzeba będzie odcedzić. Dodałam kolendry. Mieszam ponownie.
Za chwilę będę odcedzać tą wodę. Może ona też równie dobrze wyparować, ale moim zdaniem szybciej będzie, jak ją sobie odcedzę przez właśnie cedzak albo sitko. Te pieczarki mogą być al dente, nie muszą być yy, wcale jakieś takie miękkie, ponieważ będziemy potem yy, robić te pierożki na parze, więc dodatkowo będą podgotowane. O, ja już odcedziłam tą wodę z pieczarek, jeszcze trochę się wydobywa, ale upewnijcie się, słuchajcie, żeby ten farsz był w miarę suchy, żeby po prostu nie rozwalił nam ciasta. Tak samo ważna jest suchość powierzchni przy wałkowaniu ciasta. Gdy będzie tutaj woda, może nam to ciasto się rozciągnąć, może popękać, dlatego wytrzyjcie powierzchnię, na której będziecie to ciasto sobie wałkować. Dobra, teraz bardzo ważna część. Z tej kuli, którą Wam pokazałam, którą trzeba było zostawić na piętnaście minut, urwałam sobie część, żeby zrobić tego typu walec yy, i pokroję sobie go na części, żeby łatwiej mi się yy, wyrabiało to ciasto yy, potem na, na te kółeczka. Oczywiście kroję nożem na cztery części. Teraz taki mały kwadracik, prostokącik będziemy wałkować. Proponowałabym, aby wysypać sobie trochę mąki na tą powierzchnię, gdzie będziecie robić te kółeczka do, do pierogów, ponieważ czasami to ciasto jeszcze się rwie, jest świeże, a z tą mąką łatwiej się wałkuje. Można sobie jeszcze obtoczyć ten kawałek ciasta i zaczynamy. Bez stresu, bez stresu, bo wiem, że na początku ktoś, kto nie ma doświadczenia z wałkowaniem i w ogóle z zrobieniem czegokolwiek, co, co zawiera mąkę, może być absorbujące, irytujące. Dla mnie to była makabra, nie lubiłam tego typu roboty, bardziej wolałam gotować inne rzeczy, ale po czasie spodobało mi się to, szczególnie jak kubkiem odciskałam sobie kółeczka do pierogów. Upewnijmy się, że to ciasto jest nie za cienkie, żeby nam się potem właśnie nie rozrywało. Dobra, takim kubkiem prowizorycznie odciskam sobie kółko. W ten sposób. Jeszcze sobie go rozprowadzę z dwóch stron. O, tak na dwa razy. Po czym yy, taką łyżeczką takiej wielkości będę nakładała farsz. Biorę o tyle. Czasami on się tutaj wysypuje, ale nie przejmujcie się tym.
Wypadnie. Pieczarki są drobne, dlatego tak się czasami zdarza, że może nam to, y, może nam ten farsz uciekać na boki. Ja nie mam jakiejś tam wielkiej wprawy, no ale sobie robię od czasu do czasu te pierogi, więc tak to wygląda. To ciasto już jest, przepraszam, ten farsz jest już y, w miarę taki suchy, dlatego nie powinno być problemu, aby taki pierożek sobie zawinąć. Biorę sobie oddzielnie wodę w kubeczek, zamaczam palec i dookoła naszego pieroga namaczam krawędzie, żeby łatwo nam się ten pierożek zwinął. O, wzięłam na rękę. Staram się Wam pokazać, jak go lepię tutaj w ten sposób. Zamykam krawędzie. Coś jak ale nasze pierogi, ale ja jeszcze tutaj sobie go przyciskam, żeby wyglądał na szczupaka. Jak widzicie, takich pierożków zrobiłam około piętnastu. Wiem, nie wyglądają one zbyt apetycznie, bo te pieczarki mi po, powychodziły, poprzylepiały się do ciasta, ale gwarantuję Wam, że mimo wszystko na końcu tego nie widać, po tym jak one będą zrobione na parze i są bardzo smaczne. Teraz jak zrobić je na parze? Potrzebuję oczywiście garnek, potrzebuję taki cedzak, żeby się ciasto nie przyklejało. Proponuję, aby sobie jakimś olejem, oliwą z oliwek yy, przetrzeć spód i na to kłaść pierożki. Układajcie tak pierożki, aby się one do siebie nie przytulały, w sensie, żeby się nie polepiły nam w trakcie gotowania, w trakcie parzenia. Ułóżcie je tak w miarę, żeby były odstępy. Wtedy będą one bardzo ładnie się robić. Upewnijmy się teraz, że woda będzie wrząca i na to nałożymy cedzak z pierożkami. Pierogi muszą się robić pod przykryciem dwadzieścia minut. No i nasze pierożki są gotowe. Życzę Wam smacznego!